Nie zbliżaj się do tej ryby nawet na centymetr. Jeśli jesteś miłośnikiem nurkowania, podziwiania raf koralowych i piękna morskich głębin, bądź czujny. Te stworzenia są gotowe zaatakować w każdej chwili. Zacznijmy od tego, dlaczego te ryby mają usta przypominające ludzkie. Zgódź się, te wargi już widzieliśmy i to nie raz, ale lepiej ich nie całować. Spójrz sam, z jaką przyjemnością ta ryba atakuje pod wodą nawet ludzi. Te szalone rybki nazywane są rogatnicami, a mogłyby z łatwością zostać gwiazdami każdej luksusowej kliniki chirurgii plastycznej ust. Jednak cała ta uroda nie jest przeznaczona na fajne selfie. W świecie ryb takie usta są potrzebne do ochrony przed ostrymi fragmentami muszli i kolcami jeżowców, które rogatnice chętnie rozdrabniają swoimi mocnymi zębami. Na dodatek te ryby mają na grzbiecie ostre kolce na wypadek, gdyby nie udało im się zaatakować swoimi zębami. Wspomniane ryby mogą mieć długość do 75 cm i bardzo silny zgryz, przez co stanowią realne zagrożenie do miłośników morskich toni. Zdarzały się przypadki, gdy ludzie wychodzili z wody z poszarpanymi płetwami, strojami, a nawet ranami. Mimo tego, że ich zęby nie wyglądają na groźne, to takie są.